Bum, bum.
Ty, kurwa, to nie jest Challenger, to jest Opel Astra. Co ty robisz? Ogarnij się, człowiek.
Kurwa, ale ma przycisk sport, zobacz.
No co z tego, słuchaj, może mieć przycisk sport, ale ten samochód nie ma nic do czynienia ze sportem.
No, powiem ci, nic mnie tak nie wkurwia, jak jedzie jakaś baba przede mną.
No, niestety, to jest taka prawda. Boją się jeździć, boją się jeździć. A co to by było, gdyby takiej babie dać sportowy samochód? Ty, a dlaczego puściłeś?
Hmm. Jechałem Mustangiem, kurwa, już to proste. Dzień dobry, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
No, American Wheels.
I tym razem może znowu Mustang piątej generacji i znowu biały i znowu, no nie znowu, S sto dziewięćdziesiąt siedem fachowa nazwa, tak?
Biały.
Ale wydaje mi się, warto było naprawdę pokazać właśnie ten samochód, ponieważ pokazujemy zazwyczaj jakieś takie troszkę przerobione klasyki.
Klasyki. Jakieś też nowe, ale nie zawsze nowy samochód jest najlepszy.
Taka.
Bardzo często liczy się bardziej niż... E, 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 kurwa.
E, e, już widzę to, e, e, Damian, e, e.
N, nie, E, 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 M, E, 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 E. Nie, nie, nie.
<laughs>
Bardziej liczy się zajawka niż zasób portfela.
Tak.
Często, a w szczególności dla nas, więc no nie każdy może pozwolić sobie na samochód za dwieście, trzysta, pięćset czy milion złotych, ale
Tak, tak, więc jest z nami to z dwa tysiące roku piątego i co najfajniejsze, bo ten samochód ogólnie zadebiutował w roku dwa tysiące czwartym, ale zaczął być produkowany w roku dwa tysiące piątym
tak. Jako koncept car był pokazany w dwa tysiące czwartym roku.
czwartym roku i w dwa tysiące piątym ruszyła linia produkcyjna Mustangów, który tak naprawdę miał nawiązywać do tej starej stylistyki, tak? No bo to jest
Tak, do pierwszego do drugiego modelu.
do pierwszego i do drugiego modelu.
Nawiązuje bardzo ten samochód, ale ten samochód jak on tylko wyszedł, no ludzie po prostu zakochali się w wyglądzie tego samochodu.
Bardzo nawiązuje, udało im się to. Tak, no znowu, znowu nawiązanie do tych okrągłych lamp.
I zobacz, jak, jak jest tak fajnie, tak agresywnie poprowadzona ta linia.
Eee... I co? I oczywiście co ruszyło z nim specjalne modele.
Masz Shelbiaka, masz Bossa trzysta dwa i masz jeszcze...
No, no kurwa.
Kurwa, zapomniałem.
By, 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 zielony, Bullitt, no dokładnie.
Jeszcze jeden był, co? A, Bullitt. No, Bullitt, Bullitt, no.
Prawie zdałeś, moje gratulacje.
Jaka jest różnica między zwykłym G T-kiem a Bullittem?
No Bullitt zawsze był zielony.
Tak, zawsze masz manual, znaczy no, w, w, najczęściej, jak masz manual, w Bullicie jest zawsze biała gałka zmiany biegów.
A, manual jest zawsze w Bullicie, tak. Tak.
A i co? Kto zdał test?
No dobra, udało ci się tym razem. No i oczywiście co? No, były V sześć i były V osiem.
Tak.
Tu na szczęście mamy
V sześć.
V osiem tu jest, czy V sześć?
V sześć.
Ty, faktycznie. No dobra, ale ogólnikowo opowiedzieliśmy wam o tym samochodzie, a skupmy się na tym, co jest najważniejsze. Ciekawostki będziemy wtrącać i tutaj najważniejsze w tym samochodzie jest właściciel.
Jest właściciel chyba. A, czyli przepraszam, właścicielka.
K. Tak, zapraszamy serdecznie panią właścicielkę.
Zapraszamy.
Dzień dobry, witamy cię bardzo serdecznie, kochana.
Cześć, witam.
Tą brzydką pogodę, no ale niestety. Czy to jest twój pierwszy samochód amerykański?
No nie. Jeszcze w tym roku miałam drugiego Mustanga. To była czwarta generacja, czyli moja przygoda z amerykańską motoryzacją w sumie zaczęła się jakieś trzy lata temu. Tamtym Mustangiem starszym jeździłam pierwszy raz jakieś pięć może lat temu i potem ostatecznie tak naprawdę stałam się jego właścicielką. Było to też mega fajne auto, chociaż całkiem coś innego niż mamy tutaj.
Wiesz? A to był fajny samochód, ja pamiętam tego Mustanga, to był naprawdę fajny i szczerze chciałbym kiedyś takiego właśnie Mustanga ograć, bo to jest zupełnie co innego, to jest
Tak, bo my, my, bo my
Tak.
jeszcze zupełnie inna bajka.
jeszcze tak, żeby powiedzieć, my się z Agnieszką znamy z naszej lubelskiej grupy motoryzacyjnej właśnie z samochodami amerykańskimi.
Tak.
Ze zlotów.
Tak.
I ze zlotów licznych, i z klasyki tak naprawdę nocą, ale najciekawszy fakt tego wszystkiego muszę wtrącić, że zobaczcie dziewczyny, że nie trzeba jeździć mikrą.
Tak, dokładnie. To jest niewiele większe, to jest duży, ekonomiczny, rodzinny samochód. Oczywiście jeśli mówimy o rodzinie dwa plus kot.
<laughs>
Ale no, nadaje się jak najbardziej do jazdy w mieście. Też można się nauczyć parkować, można się nauczyć jeździć, z łatwością się wyprzedza, także jeśli się przesiadamy z jakiegoś silniczka dwa zero czy jeden sześć, to naprawdę różnica jest ogromna i jest to przyjemność, tak? Nie musimy aż tak bardzo planować tych kroków do przodu, żeby po prostu z łatwością kogoś wyprzedzić, no bo tutaj czy pod górę bez problemu dajemy radę.
No tak. Ogień.
Także
Bo ile tutaj jest mocy w tym silniku?
dwieście dziesięć
dwieście
dwieście dziesięć.
koni.
dziesięć koni.
Mhm.
Niewyżyłowany motor i pamiętaj, e, trzeba pamiętać jedną rzecz. Ten samochód nie jest wyposażony w kontrolę trakcji.
Ten ma kontrolę trakcji, chociaż ta poprzednia tak, jest
Ma kontrolę trakcji?
Jest, jest T C S.
przedlift, jest kontrola trakcji.
Jestem w szoku, bo one zazwyczaj wychodziły totalnie bez kontroli trakcji.
Jasiu ma ten przycisk, mój przyjaciel ma też piątą generację, ten przycisk ma już taki trochę lekko starty.
Ten już ma.
Chociaż on nic nie daje, ale on zawsze lubi sobie wyłączyć.
No, a bo tu nie zmienia nic, czy ta trakcja jest, czy nie ma.
Tak, no dokładnie, to jest nawet nieodczuwalne i tak kręci kołami i tak gdzieś tam tyłkiem zarzuci.
No.
Natomiast w tej czwartej generacji, to czyli w tamtym poprzednim, przy którym się poznaliśmy w sumie, to tam nie było nic, tam nie było opcji wyłączenia kontroli trakcji, naprawdę on był sztywny, on był na tych poliuretanach, więc no jakby kierowało się autem, a auto kierowało samo sobą, więc nasze drogi się bardzo rozjeżdżały, no i on zazwyczaj wiedział lepiej.
Nie istniała nic, no. No.
Natomiast tutaj jak się przesiadłam, tamten też był w manualu, tutaj mamy już skrzynię biegów w automacie, więc jest jednak dużo większa wygoda, jeśli chodzi o jakieś manewrowanie podczas zakrętów, jazdy, wyprzedzania, więc też
Automatyczną. No. Jest komfort. I powiedz, ty to auto użytkujesz w zimę, czy nie?
no tak, jeśli mamy taką zimę, jaką mieliśmy ostatnio, tak, bo wcześniej no to nie, nie miałam go jeszcze tak długo, do, dopiero znamy się od Ponad, lekko ponad roku, więc to była nasza pierwsza zima.
Jak w tamtym roku?
Da się jeździć, da się jeździć nawet na letnich, da się jeździć, ten się o wiele bardziej trzyma drogi i o wiele bardziej się słucha niż jednak generacja czwarta Polift, bo tamten był w Polifcie.
Bo da się tym samochodem jeździć.
Więc tutaj tej zimy nawet tak naprawdę nie miałam zimówek, nie zmieniałam opon.
No.
Ford mówił, jak wyszła piąta generacja, że nieważne ile pieniędzy wjebie się w czwórkę, nigdy nie będzie się prowadziła jak piątka. A piątka już naprawdę prowadzi się ok, ale pamiętam, ta twoja czwórka była w bardzo ładnym kolorze i miała te niebieskie pasy.
Chodzić.
Bardzo mi się podobała konfiguracja tego samochodu.
No, a my wrzucimy to tu, widzą, że takiego
Tak, on był z tymi ładnymi,
Zdjątko.
szukamy.
tak,
Ktoś ma, to dawajcie znaka. Fajny samochód i
Mało ich jest.
no mało ich jest.
mało ich jest i ten samochód bardzo bym chciał nagrać.
Faktycznie, bo to jest rocznik już na, na wymarciu tak naprawdę, bo to był dwutysięczny. No mój pojechał akurat do Ełku, także no kawałek drogi jest.
A, to nie, to pozdrawiamy gościa z Ełku. Ale ty miałeś swego czasu dwa.
Tak, to w... tak, jeszcze w tym roku, no bo w tym roku tamtego sprzedałam.
No. No w tym roku jeszcze. No.
Natomiast tutaj jeśli chodzi o, no to mamy te dwieście dziesięć koni, tak, silnik cztery zero, V sześć, no dla mnie super.
Daję radę.
Gazolina czy benzyna?
Benzyna, czysta
No dobra, no i teraz
Benzyna tylko.
benzyna.
tak, no bo to wiadomo, zawsze pada to pytanie. To jest mało istotne, ale dla nas, właścicieli tego typu samochodów, spalanie.
A ile to pali?
Ciężko tak naprawdę powiedzieć, bo nie zwracam totalnie na to uwagi. Tak jak w tamtym aucie, tak leję, wyjeżdżę tyle, ile wyjeżdżę, no to tyle potem wleję, aczkolwiek z tym wlewaniem to też, jak wiecie, bywa różnie, bo nie zawsze da się dotankować.
Lejesz, wyjeździsz i... No tak. Bywa różnie właśnie i, i to jest właśnie ciekawostka, bo mi się wydaje, że to jest ten generalnie problem tych roczników amerykańskich samochodów, ponieważ na stacjach amerykańskich, dystrybutorach jest mniejsze ciśnienie paliwa. I u nas jak tankujesz, on non-stop odbija. Ja miałem ten sam problem w Korwecie, ale go odwracałem i lałem, nie? I tu myślę, że może być ten sam problem. Dobra, teraz tak. Ludzie się boją tych samochodów. Ten samochód bądź co bądź jest z dwa tysiące piątego roku, więc kilka latek już ma.
Mhm.
Jakby nie patrzeć. Masz go rok.
Ponad, tak.
Ponad. Jakieś usterki, awarie, cokolwiek.
No generalnie tak naprawdę nie. Zrobiłam pierwszy serwis po zakupie auta. To, co się dzieje teraz, to w zasadzie jest tylko no, taka moja potrzeba i moje takie dopatrzenie, że tam słyszałam jakieś lekkie stukanie z tyłu, a że też szykujemy się mimo wszystko do sprzedaży, to chcę oddać go już w takim stanie, powiedzmy, no nie będzie idealny, tak, no bo powiedzmy sobie szczerze, dwa tysiące piąty rok,
No nie. Ale on jest i tak naprawdę piękny.
No.
zawsze się coś znajdzie do, do zrobienia, także tutaj akurat no, będziemy się zajmować tylnym mostem.
Jest naprawdę piękny, gładki samochód. No czyli tak naprawdę ponad rok zmienione wszystko, co powinno zmienić się i zaznaczając, bo często bardzo ludzie to mylą, że samochód się psuje. Nie, tu się nie popsuło nic. Tu się po prostu w jakiś sposób zaczęło zużywać.
Zużyło, dokładnie, tu się nic tak
Zaniedbało zazwyczaj.
No.
naprawdę nie popsuło.
No właśnie, i o to chodzi.
Ale ja słyszałem właśnie, że te silniki mają problemy z układem chłodzenia, że często są wycieki i tak dalej. Ja właśnie słyszałem, że te czterolitrówki nie mają zbyt dobrej opinii niestety.
Mm.
Ale jak dbasz, Tak masz.
Tak masz, więc czy wspominałaś, że ten samochód jest do sprzedania?
Tak.
No, czyli ktoś z was, drogie panie, które oglądają, a może panowie, mogło sobie zakupić takiego właśnie Mustanga.
Aczkolwiek, no
Ile mniej więcej myślisz za niego wystawić go?
tak.
O tak.
No myślę, że za trzydzieści pięć tysięcy mogłabym go komuś sprzedać i wydaje mi się, że jest to uczciwa cena.
Za trzydzieści pięć koła masz Mustanga.
Masz Mustanga.
I to takiego naprawdę fajnego Mustanga, gładkiego, nie żadnego obrępa.
No.
Tym bardziej, że z daleka też po tym aucie widać, że jest to Mustang przez to nawiązanie do tej pierwszej generacji.
Widać, widać, naprawdę...
No i nawet felgi nawiązują też do tych pierwszych.
Tak.
Tak.
Wiesz, mi się, mi się osobiście bardzo podoba to, że ten samochód jest taki naprawdę full oryginalny.
Znaczy on ma, jak się mówi się na coś takiego, clean look.
Tak. Czy coś zmieniałeś w tym samochodzie, czy tak jak go kupiłaś, tak go cały czas użytkujesz? W sensie kwestie jakieś wizualne, minimalne dodatki, poza znaczkiem.
Mhm, czy jakieś podrasowanie, tak?
Tak.
Mhm.
Poza znaczkiem.
Yy, nie, zazwyczaj jeśli tutaj były jakieś modyfikacje, no to takie drobne rzeczy, typu tam wyświetlenie znaczka pod drzwiami, to będziemy widzieć potem po otwarciu albo i nie, bo pewnie jest za jasno, jakieś tam ledy w środku, no znaczek, generalnie grill też był zmieniany, była przygoda z pomalowaniem grilla na biało, nie róbcie tego w domu, nie polecam, e, okropne to było, teraz jest już piękny czarny.
A. Nie za jasno. Ale to fajny gadżecik taki, nie ingerują. No, tak patrzę, nie wyobrażam sobie tego. No, nie, to akurat, powiem ci, nie wyobrażam sobie tego.
No i generalnie chyba tyle z takich rzeczy. Tutaj też wydech mamy w całości seryjny, nic nie było modyfikowane ani przeze mnie, tak, ani przez wcześniejszych właścicieli.
To jest po prostu normalna seria, spokojnie się można sobie nim podróżować. Okej.
Jest filtr stożkowy za, zainstalowany, więc też nieco bardziej słychać dźwięk silnika. I co jest tutaj fajne w porównaniu do tej generacji czwartej, którą miałam wcześniej, tu słychać silnik, tam było słychać wydech, który zagłuszał całą pracę silnika, bo też w czwartej generacji miałam wydech z rajdowej Hondy, więc on był taki utu, tu, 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 tu.
Aha, jest taki żywszy troszkę. Okej. Bo co, warto wspomnieć też, że tutaj nasza bohaterka, no sama coś tam też sporo dłubie przy tym samochodzie, przy samochodach.
Y, Akumulatorek, dolot, wszystko jest, tak jak powinno być.
Kurde i, i zobacz, najfajniejsze jest to wszystko w tym, że to jest naprawdę takie full oryginalne. Lekko przykurzone, ale nie ma żadnego druciarstwa.
Poniepchane łapy. Nic nie robione.
Dużo miejsca.
Dużo miejsca, ale wiesz, bardziej chodzi, nie ma tego druciarstwa, ten samochód jest naprawdę fajny, oryginalny. Szczerze, jakby ktoś sobie chciał ten samochód kupić, postawić, trzymać, to myślę, że naprawdę przedstawi swoją wartość za kilka lat i to dużą.
Plus fajnie, bo nie jest nic przekombinowane i można wstawić własne modyfikacje według swojego
Tak.
Mhm.
upodobania.
A mi by było chyba żal go przerabiać, bo on tak w oryginale ma naprawdę niesamowity smak. Jest dolocik, to co powinno być i fajnie, to sobie, wiesz, gdzieś tam e, zawsze tego powietrza troszkę lepiej łapie.
Mhm.
No i co? I ta czterolitrowa V sześć, nie?
Prosty silnik.
Prosty silnik, prosta konstrukcja.
A powiedz mi, jak chcesz go sprzedać, to teraz jaki samochód będzie następny?
No nie wiem, czy, czy chcę zdradzać, ale no moją miłością jednak jest Mustang i, i ta generacja.
Piątka.
Więc generalnie tak.
Piątka. Czyli ostatni lift na pewno.
Ostatni lift pewnie.
No właśnie, niekoniecznie.
<laughs> Nie?
Tamten już mi się tak bardzo nie podoba, bo jednak trochę odbiega od tej pierwszej, nie?
W tylnych lampach.
Nie jest taka, nie jest taka oryginalna. Fakt, że tam te tylne lampy są, są ciekawe.
No.
No tutaj jednak urzeka mnie ten przód, aczkolwiek jest też pomysł, żeby kupić polift i zrobić tył i przód, tutaj przełożyć po prostu te zderzaki, połączyć to fajnie, żeby on dalej wyglądał jak ta piąta, nie?
Okej. Aha, żeby mieć świeższy samochód.
Ja jestem na tej piątej przedlifcie, po prostu ja jestem w niej zakochana. Mnie te, te oczy z przodu mnie to naprawdę urzeka.
No te lampy tak. I co, kieruneczki masz tu zrobione?
Y, tak, jest wszystko fajnie dostosowane na, na nasz rynek europejski, nawet kieruneczki, jeśli chodzi o światła, było to modyfikowane dwa razy, bo też, no wiadomo, auto ma swoje lata, więc coś tam trzeba było popoprawiać.
Okej. Okej.
Generalnie nie ma się tu do czego przyczepić, przegląd przechodzi bez problemu, jeśli chodzi o światła, jest to zrobione wszystko fajnie, tak samo no wydech jest cichutki, więc policja też za mną nie goni.
Powiem ci, ale by były jaja, jakby ten samochód kupiła od Agnieszki jakaś dziewczyna. To by
Tak by było najlepiej.
Fajnie by było.
było, no to by było naprawdę coś fajnego.
No.
No fajnie, dobra, zamykaj tą machę, bo tu za wiele nie mamy do opowiedzenia, bo to jest proste i dobrze znane.
To tutaj tego nie ma.
Koła idealnie pasujące do tego modelu.
I to, co właśnie Agnieszka też wcześniej mówiła, te poszerzki, że on jest taki napompowany i z przodu, i z tyłu, nie?
A, tak. Jest napompowany ten samochód. I te drobne smaki z tym różowym, petarda. I antena.
I to mi się właśnie podoba.
Ej, a ja nie pamiętam, ja nie miałem tu anteny. Ja, a, ja miałem z tyłu na błotniku. Tak, bo w ostatnim lifcie jest na końcu na błotniczku.
I chyba mniejsza.
I mniejsza jest taka. Wiesz, dlaczego fajnie tą całą linię i sylwetkę widać tego samochodu tutaj dokładnie? Bo jest biały.
Tak.
Czarny? No by wyszczuplił to auto.
Nic nie, no. A czarny wyszczupla.
A tu jest białe. No.
<laughs>
No. <laughs>
<laughs> Się, ty to akurat w ogóle teraz do nas nie pasujesz. Dobra, no ale okej. Środek, który znowu pozwala wrócić kierowcy w te, te lata sześćdziesiąte, kiedy Mustang powstał tak naprawdę, nie? Czyli znowu te okrągłe, decha przekozacka.
A czyli deska najbardziej nawiązuje, ponieważ w starych Mustangach zawsze miałeś dwa daszki.
No. No były te takie daszki, nie? I tu znowu mamy to, mamy fajny ten powrót, mamy z zewnątrz ten powrót do tych dawnych Mustangów i mamy wewnątrz ten powrót do tych dawnych Mustangów, nie?
Tak, są daszki. Mhm.
To jest bardzo fajne, z dodatkami jak na tamte lata dosyć nowoczesnymi, tak?
Mhm.
No mamy multifunkcję, tak? Bo i on tempomat normalnie wszystko ma.
Tak.
No. Ale skrzynia jest, czekaj, cztery czy pięć biegi?
Mhm. Pięciobiegowa.
Pięciobiegowa.
Ale ten kolor tego wnętrza, wow.
No. I powiem ci, że jestem pod ogromnym wrażeniem jednej rzeczy. W każdym Mustangu, który oglądałem piątej generacji, nawet tym ostatnim, boczki tu, ten plastik był strasznie wydarty taki.
Mhm.
Taki zdrapany, taki zmechacony okropnie, nie? Zobacz, tu nie ma nawet śladu. Nie ma śladu totalnie jakby
No.
Zużycia, nie?
zużycia. No.
A mimo wszystko auto ma jakieś sto sześćdziesiąt mil, czyli coś dwieście pięćdziesiąt, tak?
Ile przebiegu właśnie?
Tysięcy kilometrów, więc ma nalatane całkiem sporo.
Dobry?
No.
No.
Aczkolwiek też jest to ciekawe, bo na liczniku jest dużo więcej. Tak jak niektórzy sobie cofają licznik, tak u mnie był wymieniony i stąd jest po prostu z auta wzięty z sporo większym przebiegiem.
A, okej. Z tego, który był. No widzisz, czyli...
Także jest cofnięty do przodu. <laughs>
Dopóki teraz nie otworzyliśmy tego fotela, tutaj to otworzyliśmy go tak, jestem bliżej, byłem pewny, że to jest skóra.
No.
Fajna wersja, wszystko w oryginale, tak jak w książce pisze.
No oprócz obszyć, tak?
Eee, oprócz obszyć, no bo właśnie fajnie ktoś te obszycia zrobił.
Które były robione na zamówienie.
A, fajnie, zobacz, pohaftowane jest wszędzie Mustang.
Mhm.
Tak, z tyłu też.
Bardzo fajnie ktoś ten środek zrobił i uważam, że bardzo się mocno postarał.
Bardzo mi się podoba.
Tak.
O, i izofiksy są.
No. Fajne, wiesz, fajne jest też to, że często ludzie kontrastują te środki.
Mhm.
Jest samochód czarny, to biały środek.
No.
Albo czerwony.
A, tak, a tu zobacz, biały samochód, piękny, jasny środek. Bardzo mi się to podoba. Nie.
Do tego koloru bardzo pasuje ten właśnie karmel i ta czarna deska.
Tak. Aha.
Fajnie to wygląda.
Bardzo, bardzo, bardzo ładny, naprawdę fajny samochodzik. Ja się nie mogę doczekać jednego, bo wiesz, że ja uwielbiam, mimo to, że uwielbiam V osiem, ale te trzy siedem V sześć, te odpalanie dla mnie to jest, no ja bardzo lubię ten dźwięk. E, później zobaczymy, jestem bardzo ciekawy, jak on zapala.
No to tam trzeba do tyłu jeszcze pójść. No to to.
Do tyłu, no i on jest w serii wydechowej.
No tak.
Albo bardziej do przodu. <laughs> Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać.
No ale właśnie też fajnie, że zobaczymy właśnie, jak on w serii sobie tak naprawdę gada, bo no tak naprawdę tym samochodem możesz dzisiaj siąść i pojechać sobie gdzieś w siną dal i nie zmęczy cię ten samochód.
Ale możemy sprawdzić. Tutaj nic nie huczy, także spokojnie te sto siedemdziesiąt się jedzie i, i ani go nie wyrywa z rąk, ani nie, nie, nie jest głośno.
Oczywiście na niemieckich autostradach.
Tak, tak, tylko, tylko.
Tak!
Tylko.
Fajnie, no zobacz, powiem ci, no naprawdę, kurde, tu niewiele się zmienia w tej piątej generacji liftowej. No wiadomo, troszkę ładniej to wszystko wygląda, tam decha już troszkę jest ładniejsza. Aczkolwiek nie wiem, czy ta klasyczna mi się bardziej nie podoba w sumie rzeczy.
Mi się bardziej podoba chyba ta niż w polifcie, ale to z racji tego, że no ja się zakochałem przez Jasia Mustanga w Mustangach. Praktycznie jego deska rozdzielcza jest taka sama jak tutaj, tylko że zamiast plastiku on ma tutaj aluminium.
Amelinum!
Hmm.
Elektrycznie sterowane lustereczka, elektryczne szybki, tempomacik, automatyczna skrzynia biegów.
No. Nawet tutaj pisze, że jest automatyczna skrzynia biegów. Auto,
A no.
Jakby ktoś zapomniał i szukał
auto, no. No, tak,
Jakby ktoś zapomniał.
korki.
tak,
<laughs>
Auto, auto.
jest auto.
Nie, to jest, że auto, że jedziesz autem.
A.
No. Ten tył też zasługuje na uwagę. I powiem ci, pierwsze co przykuło moją uwagę też, ale zastanawiam się jedna rzecz.
Spoiler.
Dlaczego ta jest ciemna, ta jest jasna?
Hmm, nie mam pojęcia, ale jasne też były.
Bo tu ktoś okleił to folią, nie?
Być może albo jest obklejona, albo...
Tak, tu jest folia. No i co, fajne te wielkie logo G T.
No.
Mimo że nie G T, ale pasuje tu.
Ale...
Tego bym, broń Boże, nie zmieniał na nic innego. Bo jak nie ma G T, to, to co? To jest sam ten Mustang? Mustang chyba jest tylko wtedy.
E, tak, jest wtedy konik, aczkolwiek to stare też mam, więc Zawsze można zmienić, tak.
A okej, bo to sobie ty zmieniłeś już po prostu.
Mhm.
No, fajnie to wygląda. Sylwetka standardowo jak w piątej generacji pierwszej, drugiej, trzeciej. Czyli te lampy tu, że nie za wiele włożysz, ale...
Tak. Ej, ale wiesz, co mnie zawsze śmieszyło w e, piątce? Nie rozumiałem, dlaczego oni zrobili coś takiego. Nie mogli już zrobić takich kołeczków pływających, tylko tak na chama trochę taką sprężynkę, takie te i tyle, nie? Prawda.
Ale ma to swój taki
Tandetnie.
No ma to urok, no ale
klimat. No.
Prosta konstrukcja, na śrubę zahaczone
powinno być...
Bądź co bądź, ma to swój nadal taki klimat.
sprężynki, kawałek i...
Tak.
I coś, co oczywiście w każdym Mustangu, Challengerze i innym, kabel je, przyjebany do klapy i heja. Pff.
Co oni się będą pierdzielić?
No. No po co oni mają dupę zawracać takimi pierdołami, jak mogą się skupić na tym, żeby ten samochód dużo dawał frajdy. Był taki wywiad ze znanym dziennikarzem z znanej telewizji motoryzacyjnej i tak naprawdę najdroższe elementy w samochodzie to jest zaprojektowanie od nowa tych właśnie pstryczków, piździczków i tego typu rzeczy, nie? To jest najdroższa rzecz.
Hmm.
Często jest tak, że wiesz, samochód jest jeden, dajmy na to, później jest model nowszy i ta pokrętła praktycznie są takie same, bo to są najdroższe takie, wiesz, duper szmity, nie?
No. A, to dlatego Tesla e, ma tablet, no to tam jeden chuj.
Ma cały czas ta tablet, ma i jeb. No.
Wszystkie przełączniczki w Tesli e, to są Mercedesy. E, Wichajsor od zmiany biegów to też jest Mercedes. To wszystko jest prawie Mercedes.
Taki, no. A wsadzą, wiesz, tablet i masz z bani.
No, dlatego to teraz jest
I masz z bani.
Mm.
popularne mocno. Bo z, żeby zegary zrobić, przecież to jest masa roboty.
No ale to jest okropne. No tak.
Przecież tam jest tyle elektroniki, to wszystko musi być dobrze zaprojektowane.
No tak.
A tak to o, wyświetlacz, program.
Tablet jeb i tyle, nie? No tak, tylko że czy to jest bezpieczne? Moim zdaniem nie.
No właśnie.
Moim zdaniem nie. Bo ja osobiście fajne lubię gadżety, no ale jednak jak wiem, że naduszę ten przycisk, nie wiem, dajmy na to grzanego fotela czy podgrzewania przedniej szyby, to wiesz mniej więcej gdzie kliknąć go, nie? No ale to już tak off top totalnie.
No i zawsze czujesz te
No, ale dlatego teraz...
Tak.
przyciski, nawet jak jedziesz i patrzysz tam, to
Y,
Tak.
tutaj przycisk wyczujesz, nie?
Że to jest absurd, że nie możesz patrzeć w telefon jadąc, ale możesz na ogromny tablet na konsoli patrzeć już, nie?
I to jest to. I czujesz, że naciskasz.
dlatego zazwyczaj w nowych samochodach już jest taka funkcja, jest rysowany mikrofonik, naciskasz, mówisz, że jest ci zimno w dupę i ci włącza.
Mówisz. Nie mam nic do dodania co do tego samochodu, co do bagażnika, bo to jest wszystkim tak dobrze znane. Bardziej tu ja bym się chciał skupić na oryginalności tego samochodu.
To to co? Teraz to jest wydycha.
No tak.
Najważniejsze odpalenie. Czyń honory, a ja tu rurkę.
My idziemy pod rurkę.
A sobie zobacz, bulgota nawet tak delikatnie.
Ej, ładnie mruczy. No.
A i próg. Fajnie to chodzi.
Ładnie gada.
Ładnie chodzi. Tak z klasą, ale... Poczekaj, bo Agnieszka nam wspominała, że mamy przejść na przód. Ten dolot fajnie gada.
No.
Fajnie.
A jak fajnie to jest, jeszcze tam z wydechu coś pryka.
No.
Bo jest dolot zrobiony. To jest fajne w Mustangu, że wkładasz ten dolot i dzieje się magia po prostu, nie? W innych samochodach robisz ten dolot i tam gówno ci to daje. Poza tym, że masz rurkę pod maską.
No.
A tu naprawdę daje sporo ten dolot.
No. To co, jedziemy się przejechać.
No jedziemy się przejechać.
Jedziemy.
Dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie za poświęcony czas temu wspaniałemu samochodowi i oczywiście temu wspaniałemu prowadzącemu.
No zawsze, kurwa, chcieli.
To se powiedz o nowym przycisku, no, bo wszyscy ciekawi.
Przez to, że u nas się zrobiła taka liczba magiczna pięćset subskrypcji, jesteśmy już teraz małym mikrotwórcą, o, mi, mi, mikrotwórcami, więc jeśli podoba się wam nasz content, jak my to wszystko pokazujemy, te samochody i pokazujemy właścicieli, tutaj na dole tak o, jak sobie przesuniecie, jest taki przycisk promuj i można to wykorzystać trzy razy w tygodniu na trzech twórców.
Mały mikrotwórco. Tak, już nas promuj.
To jakbyście tam kliknęli, to nam bardzo to pomoże i będziemy też więcej filmów nagrywać.
No i...
Może rzucimy robotę w końcu.
No i co? Nie zapomnijcie polubić, zostawić komentarza i zasubskrybować nasz kanał, bo was to nic nie kosztuje, a nam to pomoże.
Się zwolni z roboty. <laughs>
No.
Jezu, jak ja bym już chciał tak... Areczek.
<laughs>
O nie, on to kurwa będzie oglądał.
No i bardzo dobrze.
No.
Nie pisz do mnie oblika.
Dobra. Pa, pa.
Nara.